Pismo Święte i samochód, <laughs> bo trudno umniejszać Pismu Świętemu, prawda? Natomiast na pewno samochody, środki lokomocji służą nam bardzo. To już od czasów pierwszych misjonarzy, którzy doświadczyli tego, że jeżeli ma się pomóc człowiekowi, któremu się służy, to samochód na pewno jest tym potrzebny. A MIVA Polska nam w tym bardzo dużo pomaga. No moje początki na Kubie i środki lokomocji były wyjątkowe, bo zaczęło się na tak zwaną boteję, czyli na okazję. Stojąc gdzieś tam przy drodze, czekając, no zdarzało się, że i 2 godziny w słońcu trzeba było przestać z ludźmi, ale był to dobry czas spędzony z ludźmi także i w takich trudnych chwilach dla nich, rozmawiając o ich trudnych momentach ich życia. Właśnie dzięki MIVA Polska udało mi się najpierw zakupić rower na Kubie. No i też przez ponad rok czasu, półtora czasu spędziłem na jeździe między wioskami, posługując między ludziom, właśnie jeżdżąc na rowerze. A później oczywiście także i dostałem pieniądze od MIVA Polska, również po raz kolejny, no już na lepszy środek lokomocji, jakim jest motor. Dostaję informację SMS-a od moich parafian, których już blisko rok temu zostawiłem, przyjeżdżając do Polski na urlop zdrowotny. Proszę księdza, czekamy, niech ksiądz przyjedzie, niech ksiądz już wróci. Nie chcemy być sami. No, i to sprawia, że gdzieś tam człowiek chce wrócić, chce wracać, no i zrobi wszystko, żeby jednak wrócić, żeby być tam z nimi. To jest właśnie to, co nas pociąga misjonarzy. Bycie z ludźmi. To jest wyjątkowe środowisko. Ludzi, którzy rzeczywiście czekają na księdza, oczekują na misjonarza i nie na, jak, przepraszam za słowo, na jakiegoś guru, ale bardziej na przyjaciela, z którym naprawdę można porozmawiać na tematy związane z życiem i powiedzieć mu o swoim życiu. I to nas ciągnie. Lekarz mówi wyraźnie, dla siostry, dla księdza nie ma już miejsca na misjach. Nie. Ja wracam i wracamy. Biorąc pod uwagę także i to zdrowie, ponieważ no, można to kalkulować z perspektywy życia ziemskiego i powiedzieć, no tak, mogę tutaj dłużej pożyć, ale co z tego, kiedy moje życie tak naprawdę traci sens, bo nie jestem z tymi, z którymi się zżyłem, dla których żyłem i którzy dla mnie żyli, bo bycie na misjach sprawia, że człowiek się czuje jak w jednej wielkiej rodzinie misyjnej.
Niebezpieczeństwa, no poza takimi fizycznymi, gdy chodzi o Afrykę, o ataki na księży, na miejsca kultu, na miejsca, gdzie przebywają misjonarze, one są, były, są i będą. To wynika gdzieś tam także i z takiej ekonomicznej biedy. Człowiek chce żyć, a to go popycha później do często takich decyzji, no wejdę, przyjdę, okradnę, zabiorę, bo oni mają, bo oni, no właśnie, i to sprawia, że czasami człowiek się boi, czasami zastanawia się, czy warto być. Warto być. Nawet jeżeli tak po ludzku rzecz ujmując, człowiek powie, no zabrali ci, ukradli ci coś, co było twoje. Nie było to moje, to było ludzi. <laughs> Ja tylko jestem pośrednikiem w tym, co ten ktoś tam na misjach, czy w Afryce, czy na Kubie otrzymuje. Rzeczywistość misyjna jest zupełnie inna i bardzo szybko uczy cierpliwości i wielkiej, ogromnej pokory wobec cierpienia, bo trudno jest, na początku byłoby trudno otworzyć usta i chcieć mówić o Bogu, widząc wielką, ogromną krzywdę, cierpienie, ból i osamotnienie człowieka żyjącego na terenach misyjnych. To, co Kuba im zaoferowała i to, co Kuba im oferuje i to, co Kuba im daje, to, co im Kościół dzisiaj daje na Kubie także przede wszystkim, to właśnie takie otwarcie się na człowieka i pracę z tym człowiekiem po to, żeby nawzajem się otwierali. Zresztą to powiedzenie kubańskie, które gdzieś, dzisiaj także mówię, gdzieś tam to w SMS-ie wybrzmiało, księże, ksiądz ma u nas zawsze swój dom. Każdy nasz dom jest księdza domem. Otwarcie się ogromne dla człowieka.